Pan Eugeniusz Sendecki, proszę bardzo.
Już? Już idzie?
Panie Romanie, nasz przyjacielu, koledzy, panie prezesie, kandydaci na prezydenta, panie Zenonie i panie Ludwiku. Dzisiaj warto powiedzieć kilka słów o tym, gdzie, w jakim punkcie to dzieło, które pan, panie Romanie, rozpocząłeś, inicjowałeś, kontynuowałeś, to dzieło przegrane podczas masońskiej antypolskiej rewolucji w dwudziestym szóstym roku, to dzieło upadłe, któremu na imię Polska, to dzieło ma się podnieść. Chcemy, żeby już w tym roku. Chcemy, żeby jeden z nas kandydował i wygrał, albo przynajmniej dobrze nas przygotował do wyborów samorządowych podczas tych wyborów prezydenckich.
Barykada Świętokrzyska nosiła gady.
Chcę powiedzieć Tobie, panie Romanie, o tym, co się wydarzyło w roku dwa tysiące dziesiątym. Wtedy, kiedy człowiek, który pełnił Twoją rolę przez dziesięć lat, profesor Maciej, znany Tobie dobrze, Ty z nieba widzisz i wszystko lepiej widzisz od nas. Wtedy został zdetronizowany przez tego tutaj obecnego Ludwika Wasiaka. Wtedy właśnie prezes, szef, przewodniczący Ligi Polskich Rodzin, która pełniła rolę naszego matecznika. Jak pełniła, to ty dobrze wiesz, panie Romanie. Wtedy właśnie ten człowiek powiedział, że nie ma sensu wystawiać narodowego kandydata na prezydenta, bo i tak wygra Jarosław Kaczyński. Było to już drugi raz. Najpierw w dwa tysiące piątym, potem w dwa tysiące dziesiątym roku chciał doprowadzić nas i w sumie doprowadził do kolejnej klęski. No i wtedy właśnie, natchniony twoją myślą narodową, panie Romanie, Ludwik Wasiak powiedział, że nieprawda, że Jarosław Kaczyński nie wygra tych wyborów i warto wystawiać swojego kandydata, żeby zapaść ludziom w pamięć i potem odwoływać się do tego, że jest w Polsce prawdziwy polski ruch narodowy. I ten człowiek dzisiaj z nami jest. Ten człowiek bywał pod Sejmem razem z panem Zenonem Nowakiem, też bardzo ważną osobą i chcę ci ich przedstawić, chcę ci o nich, chcę tobie o nich kilka dobrych słów powiedzieć, żeby to było sfilmowane, żeby to funkcjonowało w świadomości społecznej.
Chcieliśmy się dzisiaj spotkać po mszy świętej, pokolędować. Pada deszcz, będzie trudna aura, ale zapalimy parę zimnych ogni, pokolędujemy, spotkamy się, podamy sobie ręce, popatrzymy sobie w oczy. Jest z nami pan Jaworowski, który reprezentuje innego kandydata na prezydenta, pana Korwina Mikke. Nie ma dzisiaj pana Korwina Mikke w tej chwili z nami nad pana grobem, panie Romanie, a szkoda. Rok temu też go nie było. Zobaczymy, może pan Jaworowski przyprowadzi go tutaj na twój grób za rok. I tyle chcę ci dzisiaj, panie Romanie, powiedzieć. Ty więcej wiesz od nas, bo patrzysz na nas, mamy nadzieję, z nieba. O to się będziemy dzisiaj modlili, żebyś patrzył na nas z nieba. I cóż, czołem wielkiej Polsce!
Czołem! Wielkiej Polsce!